Hejka, hejka wszystkim, siemanderko. Słuchajcie, mamy godzinę szóstą trzydzieści, mamy ponad czterysta kilometrów do celu. Wyjeżdżamy dzisiaj gdzie?
Na Hel!
Na Hel, a dokładnie na kemping Kaper w Chałupach. Dzisiaj pierwszy raz w tym sezonie pojedziemy, więc zabieramy mnóstwo naszych różnych gratów. Jutro dojedzie cały bus.
Jej!
Będzie unboxing, więc na pewno nagramy jakiś filmik dla Was, żeby Wam pokazać, co ciekawego ze sobą zabraliśmy. Tak więc subskrybujcie nasz kanał, oglądajcie, łapki w górę, jeśli jesteście ciekawi naszych przygód. Narka!
Ratuj, ty mnie miła, ratuj, ty mnie miła, ratuj.
Manderko!
Siemanderko.
Dojechaliśmy cali zdrowi. Słuchajcie, dzisiaj na Helu straszna plaga much. Nie wiem, o co tu kaman, ale zobaczcie, tak wygląda nasza przyczepka. Czyściusieńko pachnąco. Zaraz będziemy rozkładać nasze manatki. No, słuchajcie, jesteśmy... Tudum, tudum. Nasza Eripka, o. Siemandero!
Siemanderko, widzowie!
Ha, pokaż Zuśka twarz. Pokaż swoją twarz. Jest Zuśka. Ha, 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 ha.
Ale nie zauważyli.
Dobra, to co? Bierzemy nasze manatki?
No jeszcze raz, bo nie chcę być
Fifcio?
Tak! Ja, ja, ja,
Dobra. O matko, jaki bałagan. Dawaj, Filip, idź muchy z zewnątrz trochę. Poogarniaj. Dawaj, Filipku. Z zewnątrz z przyczepy, wiesz? Musisz trochę poogarniać tych much.
I zrobiliśmy, już urządziliśmy trochę naszą przyczepę, a za chwilę wam...
Chyba, chyba mało żeśmy urządzili. Dopiero co przejechaliśmy kilka rzeczy, tylko co mamy ze sobą.
No. No. Proszę bardzo, jak to dużo rzeczy jeszcze.
Bałaganik. Jutro przyjedzie bus, to będziemy rozpakowywać meble. Idziemy, załatwimy prąd. Tak, Filipku?
Tak.
No, naprawdę super, czyściusieńko, pachnąco. Patrzcie, ile w ogóle stanowisk jest. Co? Tu przewijak dla dzieciaka małego. O, i prysznice. Pokażcie, zobaczcie, jak czyściutko, ładnie, pachnąco, naprawdę elegancko. Fajnie zadbane, naprawdę jest super. Powiem wam, że jest tak dużo miejsca w sezonie takim, no, w szczycie sezonu, to nawet nie ma kolejek tak naprawdę do tych prysznicy. Jest wystarczająca ilość. I po tej stronie mamy sanitariaty. Oczywiście to jest tylko część damska. Tak wyglądają. Idźcie.
Elo, elo.
Elo, elo, dojechaliśmy. Ja cię nie nagrywam. Ach, ci nastolatkowie. Zobaczcie, jak mają bliziutko do samej zatoki. Wstajesz rano, pijesz kawusie nad samą Zatoką Pucką.
Cała zatoka.
Pięknie. Idziemy.
Nagram ciebie niż Zuzannę.
Fajnie!
Słuchajcie, tu w Chałupach jest po prostu dzika plaża. Naprawdę nie ma, nawet w sezonie wysokim, to nie istotne, że teraz jest kwiecień, tak naprawdę no już maj, tak, bo jest trzydziestego kwietnia, ale nawet w sezonie wysokim tu są puste plaże. I wiecie, co jest najlepsze? Że nie ma tych naszych straganów i tych wszystkich głupot, dmuchańcy, nie dmuchańcy, tylko to jest piękno, samo piękno, zobaczcie. Tu się nic nie dzieje. To jest cudo. I jesteśmy. Chałupy, welcome to... O, Zuśka mówi, ale cringe. Ale cringe! Zuśka nie sobie z nami na nagraniach.
Nie chcę być.
Zuza. Patrzcie, jak tu jest fajnie. I jest dziko, nie ma nikogo, jest majówka. A wiecie, co się dzieje we Władku? Jeden na drugim leży. A tu nie ma nikogo, nikogo. E, większość ludzi pływa po drugiej stronie, na Zatoce Puckiej. Wszyscy pływają już na kajtach, otworzyli swój sezon sportów e, wodnych, a nie siedzieć z piwskiem, z kiełbachą. Uff. Nie mam super.